Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony użytkownik AdiWWE, a to jest druga część trzeciego odcinka z serii Zagrajmy w W R C Arcade. Poprzednim razem oczywiście widzieliście, jak ukończyłem pierwszą część, jeżeli chodzi o Super Special Level Hard, który był zrobiony na, można powiedzieć, całkiem dobry sposób, a w tym momencie właśnie dokończamy drugim, drugi etap po prostu tego, yy, drugi etap jechania oczywiście Super Specialu, żeby go ukończyć na tego, na sto procent można <laughs> powiedzieć, bo oczywiście jeszcze to ukończymy i będziemy mieli po prostu z głowy. Jak widać, piątą trasą, którą jedziemy, bym wyleciał jeszcze stamtąd i kurde, musieliby mnie ten, mieszkańcy wyciągać z Włoch. Se... Kurde, zapomniałem, co ja mówiłem. A, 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 spokojnie, Adi, obserwuj uważnie trasę. Ona jest ten, nietypowa, bo nie była widoczna dotychczas, to jest jej debiut oczywiście, gdyby nie było. O, prawie. Widzę ten pierwszy samochód, ale to już pierwszy checkpoint niestety widzę. I mam nadzieję, że jeszcze go wyprzedzę na miarę tego oczekiwań. A, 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 no dobre było, ale on mnie wyprzedzi, bo za blisko jechałem tej ściany i to mnie zwolniło. Dobra. Zjeżdżaj, Citroenie. O, ła. To bolało. O, nie, zjeżdżaj stąd, nie wyprzedzisz mnie. Nie ma tak łatwo. Musisz niestety być na tym ósmym miejscu. A to było pierwsze Citroen, coś śmieszne. A, dobra. <laughs> Spodziewałem się drugiego Citroena tam na oddali. A co było? Yy, to jest Ford chyba. E, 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 e. Chłopie, nie parkuj mi tutaj. To nie jest parkowanie. My tu nie jedziemy na wycieczkę, tylko jedziemy tu, żeby wygrać. O, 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 dobra. A nie, to nie jest Ford. To jest Ford, już wyprzedzałem. To jest Subaru Impreza. Czyli jedna z moich ulubionych właśnie tych samochodów. Dobra, zjeżdżaj. I widzimy się na tym, na ceremonii przywożenia tego pierwszego medalu. Pierwszego miejsca, pierwszego medalu. Już widać po tym, jak nagrałem pierwszą część, że będzie trochę ciekawie. Ale cóż, tak jak mówiłem, to jest druga część, gdzie prawdopodobnie będzie mniej więcej ten sam czas. Jezu, jak tu się ciężko jedzie. Strasznie tu jest ciasno. To druga część, że jedziemy kolejne oczywiście etapy i mam nadzieję, że szybko to pójdzie. O, oj. Kurde. Dobra, jest w porządku. Nie, bo coś tam ten, bo coś tam było nie tak z tym. Uuu. <laughs> To teraz powinno się tak wyglądać, że dzień dobry, czy zastałem może kogoś? Bo tam czasami właśnie takie coś się dzieje w tych wyścigach W R C, gdzie są takie wyboje, gdzie mogą bardzo mocno kosztować i przez co kierowca na przykład wypadnie z trasy, uszkodzi kompletnie wóz albo nie wiem, wpadnie na przykład na ten, wpadnie do lasu i trzeba będzie to wyciągać. Ile razy się zdarzało w tych, w mniejszych seriach rajdówek czy coś, że niektórzy albo wjeżdżali, <laughs> kurde, tu komuś do domu, tak Wiecie, takim parowaniem, tak jak ja na przykład teraz to zrobiłem. Albo kurde wparowywali do jeziora i potem szybko, szybko uciekamy, bo kurde jeszcze się utopimy. Albo jeszcze był taki jeden etap, gdzie było tak ciasno, że musieli się porządnie zmieścić w małej prędkości, żeby w ogóle ten, żeby w ogóle zmieścić się. Był taki etap we Włoszech właśnie, gdzie trzeba było się po prostu zmieścić. Tymczasem jedziemy kolejny etap, już szósty. Jest to trasa w Argentina, Argentyna, gdzie ostatnio zapamiętaliśmy to, gdzie jechaliśmy w tym, w deszczu pełnym. Tym razem mamy ten przywilej, że nie ma deszczu i jedziemy w ten, na, czyst-, na czystkę. I widać to, bo nie brudzimy się! A i tyle z tego było. No cóż, no cóż, Adi, wykrakałeś to, co było z pierwszej części. Właśnie popełniłeś swój pierwszy błąd, w którym po prostu cię ten, yy, zakręciło. A nie sądziłem, że tak będzie. Czyli nie będzie idealnej serii na sto procent. <laughs> Nie wiem, czy ja widziałem, czy był już checkpoint, pierwszy checkpoint. O, tu jest pierwszy checkpoint. Checkpoint. O, trochę się wyczyszczę, ale nie tak mocno. Ja muszę go wyprzedzić. A! Bo nie wiem, jak to będzie, bo muszę, po prostu muszę, bo już jest taki etap, że nie można po prostu sobie darować. A, o, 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 to było dobre. Ała! Zjeżdżaj stąd. A ten, ale ten Citroen walczy, walczy, walczy. A tam z oddali jest kolejny samochód. Dobra, dobra, możemy powalczyć. Nie rób ci tego. O kurde, checkpoint drugi. Dobra, dobra, powoli. Może tu się trochę skupię na tej walce, bo jak popełnię błąd, to mnie ta, ten Citroen wyprzedzi. Ja już wolę wyprzedzić tego Subaru. Na szczęście jest jeszcze jeden checkpoint, który będzie potrzebny, żeby ten, żeby zrobić. Ale sto dwa metry teraz zrobiłem i teraz go wyprzedziłem bardzo ładnie. O, no i znowu zrobiłem ten sam błąd. Znowu to samo. Adi, jak jedziesz, to opanowuj to, bo wpadniesz w taki poślizg właśnie i potem stracisz dużo. Powoli, powoli. Long medium right. Uuu. A chyba nie, myślę, że to się uda. Checkpoint number three. Wystarczy, że go wyprzedzę i będę to trzymać. A ciekawe, czy tam Citroen dalej jest tam z tyłu, mi się wydaje. Pewnie jest, ale mnie to na razie nie, nie interesuje. Słupki prawie wszystkie skoszone. Było dobrze. Dobra, i teraz się tak odetnij trochę spokojnie, że wdech i wydech, bo masz spokój teraz. Tylko zobaczę, czy jest on tam z tyłu. Nie ma, jest, jest dosyć bezpieczna przewaga. A, dobra, jest już meta i hypa, finish. Pięknie, to teraz naprawdę już to zrobię, że Uff, to było ciężkie. Ale to akurat będzie znowu ten highlight tego odcinka. Znowu co ciekawe w Argentynie. Poprzednim razem wtedy walczyłem z Fordem, a teraz walczyłem i z Citroenem, i z Subaru. I to było akurat super, całkiem w porządku. Siódma trasa w tym momencie na naszym ekranie. Jest to Grecja. Grecja, czyli kraj Bask... Jakich Basków? Baski to Chorwacja. Ogólnie kraj, który wyróżnia się tą dużą historią, jeżeli chodzi o dawne te dzieje, między innymi bardziej takich tych erach średniowiec-, starożytnych, nie wiem, coś, historię na przykład przed naszą erą, czy coś w tym stylu. Ale ja się tam nie znam, bo nie, nie bardzo się wgłębiłem na ten, ale wiem, że było dosyć dużo tych greckich mitologów, greckich bogów, którzy rządzili kiedyś i którzy ten, pokazywali swoje na przykład te zdanie, czy w tym podobne. Ja widziałem pierwszego właśnie tam, tak samo jak checkpoint jaki był. Very, very long! Ja będę powtarzał, bo fajnie on to mówi, że very, very long. E, e, e. E, e. Powoli, powoli. O! O, znowu ten Hyundai. A nie, to nie Hyundai, to jest Skoda! Czemu ja widziałem, że to Hyundai? Ja wiem dlaczego. Pomyliły mi się kolory wynocha. Wiem, że trochę tu agresywnie jadę, ale no przecież to jest gra. Poza tym to jest komputer. Jakbym jechał w online właśnie, jeżeli chodzi z prawdziwymi kierowcami, to do nich zachowałbym absolutny ten szacunek. Ja nie jestem takim graczem, który lubi wygrywać za wszelką cenę. Jeżeli walczę z przeciwko innym, to staram się tylko i wyłącznie, żeby to była fajna, łatwa i fajna, nie łatwa, tylko przyjemna i bardzo za ten interesująca walka, że jeżeli na przykład bym popełnił jakiś błąd, że nie wiem, na przykład uderzył go bym przypadkowo, na przykład w taki sposób właśnie, tak jak to zrobiłem z tym Peugeotem, to wtedy, jeżeli jest taka możliwość, to oddaję zwykle pozycję danemu kierowcy. Że po prostu nie chcę się czuć taką, taką świnią, że wygrywam za wszelką cenę, bo tak jest najlepiej. Nie, nie, nie. Dla mnie, ja nie jestem takim typem gracza, że muszę wygrać tylko, bo wygrać, wygrać, wygrać. Nie, jeżeli jest coś na online, to chcę, po prostu dla mnie najważniejsze jest rywalizacja, walka i przyjemna zabawa i gra. A to, że ktoś wygra, to tylko to jest dodatkowa rzecz, że można pogratulować, że bardzo fajna walka i takie tam. Zawsze tak było i zawsze tak będzie. A ci, którzy uważają, że nie powinno się tak grać w online, to niech spadają, kurde, na jakieś drzewo albo coś, bo nie mają po prostu racji i widocznie wszystko wygrywali w kiedyś, nie wiem, w młodości, że po prostu uznawali, że o, nie ma tak łatwo i takim w tym sposobie.
Dobra, kolejna trasa ukończona, finish. Siódma trasa ukończona, dwie minuty czterdzieści jeden pięćdziesiąt dwa i został nam wielki finał, taki grand final, który będzie w Wielkiej Brytanii. Wielka Brytania, akurat teraz głośno jest o Anglii, ale to są inne sprawy, ja nie mówię o tym, o W R C. Chociaż w W R C też ostatnio dłuższy czas właśnie Anglii nie było na tym. Ale wydaje mi się, że oni też wrócą. Może po prostu były jakieś tam problemy typowe z przygotowaniem odpowiedniej trasy, tego nie jestem pewny. Ale tak, jaki temat na odcinek? Bo mówiłem, że mam przygotowane dwa tematy. Otóż drugim tematem na ten odcinek będzie, jak ogólnie poznałem W R C. Jak poznałem? Otóż tak, było kiedyś mówione tam w telewizji na temat e, jednego takiego rajdowca, o ile pamiętam chyba Leszek Kurzaj albo Tomasz Kuchar, bo nie pamiętam dokładnie. I było mówione o tym, że jacy oni są świetni w W R C, że mieli tam swój zespół, że potrafili nawet rywalizować równy z równym ze wszystkimi. I w, na początku mnie to jeszcze to tak odciągało trochę, że nie, może nie, nie chce mi się tego oglądać. Ale pewnego dnia po prostu w telewizji zobaczyłem taki skrót tego, jak to mniej więcej wygląda. Nie pamiętam już, gdzie to było, bo to było tak dawno temu, że aż trzeba gdzieś wykopać jakieś archiwów typowych na YouTubie albo coś. I o! Gdybym to było ten, gdyby to nie było twarde, to pewnie bym wjechał komuś w dom i takie zrobiłbym typowe e, dzień dobry, a oni takie, że co pan robi, czemu pan zniszczył mój dom? A ja takie, e, bo przyjechałem na herbatkę, akurat mam przerwę w W R C. <laughs> I cóż, o, jest pierwszy, dobra, został mi tylko ten jeden do wyprzedzenia. Spróbujemy się rozpędzić. Easy right, easy right! Za szybko. O dobra, jedziemy dalej. Au, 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 au. Au, au, au. <laughs> Można byłoby z tego zrobić jakiś remix. Au, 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 au. <laughs> I wracając, zobaczyłem właśnie ten skrót i tak stwierdziłem, że na początku, o Jezu, jakie to jest dziwne, oni muszą bez przerwy ten, bez przerwy się brudzą, albo kurde bez przerwy jadą pod kąt. A potem było wyjaśnione, że oni tak jadą ze względu na to, że trasy są bardzo wyboiste, trasa-, czasami trasy są trudne do nakręcania się, żeby ten, dobrze jechać. Tak po dłuższych razach trochę jeszcze nie kumałem, ale gdzieś tak może po dziesiątym, piętnastym razie wchłonąłem się już trochę w te W R C i się stwierdziło, że dobra, obejrzy się gdzieś, gdzieś się trafił telewizji. Gdzieś się trafił taki pełny etap i wiadomo, że to było głównie te kamery się pokazywały, jak dany rajdowiec po prostu ten, przejeżdżał dany ten etap Ale patrząc pod względem tego, że patrzyło się i czekało się cierpliwie, czy wygra ten etap, czy będzie miał najszybszy czas, to jednak jest to dosyć interesujące. Dlatego jeżeli ktoś chce, ma jakiś czas i chce trochę pooglądać, na przykład jak rajdowcy się ścigają po różnych trasach, to polecam serdecznie. Nie, nie stracicie czasu, a przy okazji też pooglądacie te umiejętności najlepszych właśnie zawodników. Mamy metę, tak więc uwaga, trzy, dwa, jeden, finish! I wygraliśmy w to! Mamy super special level hard na sto procent, można powiedzieć, że udało nam się pokonać wszystkich szesnastu kierowców, y, ze wszystkich samochodów, oczywiście po trzy, można powiedzieć, i jesteśmy najlepsi, jesteśmy najlepszymi kierowcami, jeżeli chodzi o ten. I to jest śmieszne, bo najpierw to było Subaru Impreza, drugie to było Citroen Xsara, a trzecie to właśnie jest w tym momencie Hyundai W R C. Wy byliście godnymi rywalami, chociaż tak naprawdę Citroen i ten Subaru tam był godnym rywalem w Australii, y, Australii, Argentynie, kurde, gdzie fajnie się akurat jechało. Wygrywamy, jesteśmy ten i wyobraźmy sobie, że teraz noszę właśnie triumf. O, chwila, coś się pokazało właśnie. A, mamy kredyty. Aha, to dobra, to można powiedzieć, to zostawimy to, żeby się pokazało i w tym momencie sobie pogadamy, bo oczywiście zawsze jak są pokazywane kredyty, to ja w tym momencie kończę odcinek, ale nie, tym razem nie skończę odcinka, bo została nam jeszcze jedna sprawa oczywiście, żeby do ukończenia, mianowicie zostało nam jeszcze Grid Race. I tak, w pierwszym odcinku oczywiście zadałem wam pytanie, czy jak zrobić ten Grid Race, czy zrobić go tak, czy zrobić to tak. Niestety nie dostałem w ogóle odpowiedzi od was, co mnie trochę to smuci, bo naprawdę oczekiwałem jakichś tych, dlatego musiałem sam wymyślić co i jak. O, o, tutaj podziękowania dla wszystkich osób, które tutaj właśnie ten weszły i zdecydowałem, że ostatecznie zrobimy to tak, że pojedziemy oczywiście wszystkie trasy, które były, ale zrobimy to tak, że będzie jedna trasa na jeden samochód, czyli po prostu, że przejdziemy wszystkie trasy. O, widzę, że chyba to się już powtarza, dlatego już to zrobimy jeszcze raz. Że przejadę wszystkie trasy wszystkimi różnymi samochodami i kiedy już będzie koniec właśnie tych etapów, to przejdziemy później do następnego odcinka, żeby nie było. Po prostu nie chcę wam pchać, a resztę co będzie, to dokończę samodzielnie, żeby nie było po prostu niepotrzebnego tego przedłużania. Save successful, udało się, ukończyłeś trudny mod. Super specjalny random mode jest teraz dostępny, a random mode to inaczej to, że możemy sobie ustawić ileś tam tras do ścigania. Maksymalnie jest piętnaście. I o czym to mówię dokładnie, że pojedziemy wszystkie oczywiście te samochodami i tak po kolei po prostu na ten. Czyli w tym następnym odcinku będzie pięć tras właśnie do przejechania i wybiorę cztery samochody i resztę oczywiście ukończę samodzielnie. Tak czy siak, ja się tutaj z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować, jeżeli chcecie, napisać komentarz, ponieważ bardzo mi na tym zależy. Ja jestem użytkownik AdiWWE. Na razie i cześć!